Cześć, witajcie na kanale SporaRyba. Witam się ja, czyli Bartek. O kurczę. Dziś jestem na stawiku na razie sam, ale zaraz przyjdzie Konrad. No, nie ma nic na haku. Tak jak już chyba mówiłem, łowimy na małe wędki. A na jedną taką, taką fajną. Zestaw to jest taki. Z takim sporym ciężarkiem. Łowię na białe robaki oraz na jakąś kukurydzę. Tu jest, tam jest zestaw z takim ogromnym ciężarkiem. Ogólnie nie było mnie przez kilka dni, bo byłem na obozie, a do stawiku już przybyło naprawdę sporo wody. Dawniej było widać dno przed moim wyjazdem, teraz już tu nie widać dna. Więc jest bardzo fajnie. Zarzucam tą wędeczkę i czekamy na jakiekolwiek branie. Okej, wędka zarzucona, a ogólnie chcieliśmy podziękować wam za e, takie ilości polubień i wyświetleń. Dziękujemy wam bardzo. O, tu jest, tu jest branie. Czego bym się w sumie tak nie spodziewał. Chyba branie, albo mi się zdawało. Ale szarpało tak żyłką. Ale to już nie wiem. Wcześniej jak zarzuciłem, to były co chwilę brania tutaj. Teraz założyłem ziarno kukurydzy. Więc nie wiem, czy będą na tym takie efekty, ale może, może będą dalej brały.
To widzimy się później. Konrad już jest i holuje właśnie na tą wędkę drugą rybę jakąś, co mu ucieka.
O kurde. Drugą rybę na tą wędkę.
Ja nawet już tu mam branie. O nie, Konrad, weź ją holuj, bo mi wejdzie w zestaw.
No jakiś mały, albo sum. Jakiś daj.
To jest coś prawdopodobnie małego. O, tu już jest prawie.
Kurde, nie da się <laughs> wykręcić.
O jocie, jaki duży karaś.
Ale lekko chodzi.
Widzicie go? Ty.
Ej, ba...
Konrad wypuszcza krasia naszego karasia. Poleciał.
On jest słaby. Pana to.
O, jeszcze go nie wypuścił, a już popłynął. Jakiś słabszy był podobno.
O!
Okej.
Ale jaki, jaki mocny.
Widzimy się przy następnym braniu. Konrad zarzuca swoją małą wędeczką, która zarzuca jak nie wiem.
Proszę.
A muszę <clears throat> zarzucić ponownie. Do zobaczenia. Miałem masywne branie na wędce małej. O. Widzieliście to, prawda? To znowu było branie. Jak znowu takie coś będzie, to ja zetnę. Znaczy, to są prawdopodobnie jakieś tabaki amurskie. Takie naprawdę, kurde, denerwujące rybcia. No ale co zrobić? Jak na razie branie jakoś... O ja! Chciałem już powiedzieć, że branie ustało. Ty, mocne było. Dobra. Nie ma. <laughs>